Otwarte cały czas otwieranie się. Otwartość nie jako rzeczownik, jako coś, nie jako ty otwarty, ale jako czasownik, jako cały czas stałe bycie się. Nie da się tego zamknąć, nie da się tego wiedzieć, nie da się tego mieć, więc przestań. Świadomość, której nie da się zatrzymać myślą, ani mieć. Która nie wybiera, niczego nie zatrzyma teraz. Więc bądź tak. Zobacz, czy czekasz na jakieś specjalne zdarzenie. Jeśli czekasz, no to to czekanie też jest widziane. Jako zjawisko. Chwilowa chmura na niebie płynie i się zmienia w coś innego. Myśl za myślą, odczucie za odczuciem. Brak odczucia. Oddech. Ciało, odpoczynek. I zwróć uwagę, że to wszystko cały czas się dzieje, się zmienia. Wibruje. Cały czas wibruje. I niesie nas w myśli, w odczucia. Cokolwiek to jest teraz u ciebie.
Rozpoznaj widzenie, stałe, stałe widzenie, nie w jednej chwili, nie w jednym momencie, ale stałe. Z widzenia dzieje się, w widzeniu dzieje się, ze światła dzieje się, w świetle dzieje się, w tobie dzieje się. Teraz, już i zawsze, zawsze. Niezależnie czego doświadczamy, niezależnie czy są trudne doświadczenia, czy są przyjemne. Niezależnie jakie podsumuje nasza głowa. Niezależnie z jaką teorią są one zgodne bądź nie. Więc jest jakiś aspekt dziania się i przemian, odchodzenia, przychodzenia, znikania. Jesteś tym, dokąd to wszystko znika. Gdzie to wszystko mieszka, przemienia się, wibruje. Teraz. To nie jest coś więcej dalej. Już tam jesteś. Nie specjalny ty, ale sam fakt, że jest świadomość. Zobacz, za kogo się bierzesz. Czym jesteś? Czy jesteś tym podsumowaniem, które się w tej chwili odbywa w twojej świadomości? Tą refleksją? Czy bierzesz się za tę refleksję? To ty? A skąd ona się wzięła i jakim mówi językiem? Nauczyłeś się jej, nauczyła się poprzez doświadczenia. Ale czy to jesteś ty? Po jakiemu ta refleksja mówi, po polsku czy w innym języku? Skąd nauczyłeś się tych słów? Czy one zawsze były, czy pojawiły się później? Czy jesteś tymi słowami? Czy te słowa tańczą w tobie, a ty jesteś przed nimi, z nimi zawsze, będąc jednocześnie totalnie, całkowicie od nich niezależnym. I nie gdzieś daleko tam, lecz tu, teraz.
I zauważ, że te słowa, te znaczenia nie wadzą, nie przeszkadzają tak naprawdę. Nie ranią. Możesz być w taki sposób, że cię to nie rani, bo wiesz, że to po prostu się dzieje. Się dzieje taka wibracja teraz. Czy jest ona możliwa bez ciebie jako świadomości? Pamiętaj, że świadomość to tylko słowo teraz, a chodzi mi o to, dokąd to słowo macie przenieść i na co zwrócić uwagę twą. Czy jest możliwa bez tego światła, która cię, te myśli oświetla? I czy kiedy znika myśl, znika słowo, to ty też znikasz? I czy tak naprawdę wibruje w tej chwili tylko myśl, czy jest jeszcze więcej zdarzeń? Coś w nas jest zafiksowane na jednym strumieniu świadomości pod postacią myśli, myślenia czy emocji. A czy to jest wszystko teraz? Czy słyszysz szum tego pomieszczenia? Czy słyszysz muzykę? Tak jak mówiliśmy dzisiaj chwilę temu, że jak byliśmy małymi, maleńkimi dziećmi, nie mając jeszcze identyfikacji z ciałem, z poszczególnym ciałem, nie wiedzieliśmy jeszcze, jak się nazywamy, kim jesteśmy. Otwieraliśmy oczy, doświadczając. Więc stań się z powrotem jak to dziecko teraz, a wejdziesz do Królestwa Niebieskiego, które zawsze tu było i jest. Zejdź z drogi, umyśle, albo przynajmniej nie bierz tego tak poważnie. Pozostaw ten dualizm, tą swoją opinię i zobacz, co jest pod spodem. Też jesteś, lecz jak?
Jak to jest? Popatrz. Jak ci z myślami i z wiarą w nie? Jak ci z twoją historią, z pamięcią? A jak ci bez niczego? A czy w ogóle historia, pamięć, cokolwiek jest możliwa bez ciebie? Co ją teraz oświetla? Więc pytanie, czy te słowa zabierają cię na wycieczkę w świat marzeń, daleko, daleko stąd. Jakiś piękny, cudowny świat, który gdzieś mieszka może. Czy gdzieś w środku czujesz, że mówi do twojej bezpośredniości, do ciebie w istocie, do twojej esencji. Do twojej esencji. Do esencji wszystkiego. Ktoś dziś powiedział alfa i omega, wszystko, wszystkiego. I nie musisz się tam dostawać, nic nie musisz robić, nie musisz niczego doskonalić, nie musisz niczego przekraczać, nie musisz niczego zdobywać, nie musisz niczego się wyrzekać, nie musisz nic rozumieć. Już tam jesteś. Na tym dzieją się doświadczenia twojego ciała na przykład, ale nie tylko jedno doświadczenie. Nie bierz siebie tylko za ciało, tylko za to, co widzisz. Uświadamiaj sobie, skąd widać. Nie widać tego, skąd widać. Nigdy nie będzie widać tego, skąd widać. Więc nie próbuj nawet, bo to jest niemożliwe. Nikomu się to nie uda, bo to jest niemożliwe. Ponieważ nasza esencja nie jest obiektem, nie jest doświadczeniem, nie ma początku, nie ma końca, nie ma granic, nie ma odległości.
Nie możesz się do niej zbliżyć. To tylko iluzja. Nie możesz z niej wyjść. Nic jest bez niej niemożliwe. Żadne doświadczenie. Już jesteś. To zawsze było. Ale nie w taki sposób, by to pamiętać, by to mieć, by to ogarnąć swoim umysłem. Bo to tak jakby z motyką porwać się na słońce. No nie to narzędzie. Żaden oddech nie wydarzył się bez tego. Nic nie może bez tego istnieć. Na chwilę. I ty w tej swojej bezpośredniości tym już jesteś. Masz z tym bezpośredni kontakt. Masz z tym kontakt tak, że jesteś tym. A skąd to wiedzieć, dlaczego to niby miałaby być prawda? Poczuj w środku. Dlaczego? Skąd? A skąd sobie uświadomisz cokolwiek? A skąd doświadczysz czegokolwiek? Skąd? Czy musisz tam podejść? Skąd? Więc ten nasz wędrowny umysł, który tak wędruje, szuka, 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 niech się dowie, że nie może istnieć samodzielnie. Nie może istnieć samodzielnie. Nasze ciało nie może istnieć samodzielnie.
Żadne ciało nie jest w stanie istnieć samodzielnie. Żaden człowiek. Tak się może tylko wydawać, że żyjemy samodzielnie. Oddychamy powietrzem. Są w nas te same elementy, co wszędzie. Jest to samo źródło. I gdzie mam to źródło znaleźć? Ja nie mogę z niego wyjść. Więc my mamy w Polsce ten piękny wiersz Tuwima, biega, krzyczy pan Hilar, który tak szuka, szuka, szuka tych okularów. Wszędzie szuka. Wszędzie. I gdzie się na koniec łapie? Aha. Zawsze to miałem, zawsze tym byłem. Zawsze. Nigdy tak nie było, żebym tym nie był. Nigdy tak nie było, żeby tego nie było. Odkąd sięgam pamięcią, przywołując jakiekolwiek zdarzenie, jakiekolwiek doświadczenie. Więc zaczynamy rozumieć od środka, co jest czym, co jest myślą, co jest percepcją pojedynczą, a co mi tę percepcję dało. Bezpośrednio jestem tym, skąd dzieje się również percepcja. Percepcja będzie ograniczona zawsze. Jakkolwiek niewybitny byłby twój umysł, będzie ograniczony. I nigdy nie zdoła pojąć tego, ani złapać tego, co nieograniczone. Niech się stara, niech próbuje. Natomiast będzie się posługiwać tylko konceptem, a nie żywym sobą, żywą wiedzą, żywą mądrością. Więc nie musisz tam iść, zawracaj, już jesteś. Mówię o czymś bardzo oczywistym w środku.
Nie mówię o świadomości oddalonej stąd. Ona już tu jest. Tylko że my chcemy z niej coś zrobić statycznego. Ale nie da się. Tak jak mówiłam, prędzej jest czasownikiem niż rzeczownikiem. Bo nie ma początku i nie ma końca. I nie jest czymś konkretnym. Nie jest twoja tylko. Ja też tam mieszkam i każdy z nas tu.